W zasadzie wszystko pod kontrolą. E, jedyny problem jest taki, że w zasadzie to nie wiemy, gdzie jedziemy. <laughs>
Dobra, Seba, opowiedz nam o procesie tworzenia twojego ostatniego dzieła, czyli Supry M K pięć.
No droga była wyboista i całkiem długa, bo było kilka zmian koncepcji. E, zacząłem od typowo streetowego e, looku. Fun fact, koła miałem już kupione, zanim kupiłem auto. E, koła już płynęły z, sobie z, z Irlandii, akurat J D M Distro miało je na stanie. Zamówiłem sobie Advany G T Premium e, do przemalowania. E, po drodze oczywiście wyszły też e, fun fact, że zamówiłem je z rozstawem pod B M W, bo jak każdy wie, oczywiście Supra M K pięć to jest B M W, e, tylko że to jest nowe B M W Z cztery, czyli ma rozstaw pięć razy sto dwanaście, a ja zamówiłem sobie Advany pięć razy sto dwadzieścia pod stare B M W, więc jak mi mój dobry znajomy właśnie, czy ty jesteś pewien, że dobre koła zamówiłeś? I się zorientowałem, że rozstaw jest nie ten, no to zacząłem oczywiście działać od razu z Sebastianem Wanatem nad zmianą rozstawu. Bodykit z Japonii właśnie Kuhl Racing, też na ostatnią chwilę ściągnięty.
Ile taki bodykit idzie z tej Japonii? To trudno jest sprowadzić? W ogóle ile cła się za to płaci? Bo to cho-, cho-, chore, chore są pieniądze, bo jak spróbowałem dowiedzieć się, ile, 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 ile kosztuje sprowadzenie bodykitu do Corvetty, bo ze Stanów oczywiście, to shipping mi wyszedł dwa razy, dokładnie tyle samo, co ten bodykit.
Znaczy w ogóle tak. To u mnie było bardzo podobnie, tylko z kilku, z kilku kwestii. Przede wszystkim kontakt z Kuhlem był bardzo ciężki. Japończycy chyba mają to w naturze, że odpowiadają bardzo wolno albo nie chcą w ogóle odpowiadać ludziom z Europy, bo są przyzwyczajeni, że po prostu to są tak zwani dupozawracacze, czyli pytają, zadają milion pytań, a niczego nie kupują, bo jak dochodzą właśnie, tak jak powiedziałeś, koszty wysyłki, cła, to nagle się cena robi ogromna i rezygnują, więc biorą to bardzo na dystans. No i zacząłem gdzieś tam wymieniać korespondencję z Kuhlem. Pierwszy mail, drugi, trzeci, miesiąc ciszy, czwarty w końcu mi odpisał. No to ja od razu odpisałem po, nie wiem, dwudziestu minutach czy po trzydziestu, cisza, drugi mail, cisza, trzeci, odpisał. I mówi mi, no to tyle i tyle, wystawił mi tam fakturę pro forma, ale mówi i tak prawdopodobnie nie weźmiesz, bo wysyłka będzie za droga. Ja mu tylko odpisałem, biorę, podaj numer konta, nie? I od razu kontakt się pojawił z dnia na dzień i <laughs> automatycznie odpisywali na wszystko. Więc, yy, więc tak to się wszystko zaczęło. Jak w Stanach wrzuciłem pierwsze zdjęcia auta z przymiarki, to ludzie z Ameryki pisali, jak, ty, jak to by się udało z nimi skontaktować, bo mi nie odpisują, jak chcę kupić cały bodykit do G T R-a za tam ogromne pieniądze, mnóstwo, mnóstwo dolców.
Więc ciężki, ciężki jest kontakt. Jak już to się udało, to z wysyłką, niestety w ogóle te bodykity są wszystkie robione na zamówienie. To nie jest tak, że oni mają na półce dwadzieścia body i tylko sobie wchodzą i wiesz, pakują i dla pana Kowalskiego wysyłają, tylko to, to wszystko jest...
No tak, no bo to, to custom jest, to, to klientów jest pięćdziesięciu na świecie.
O, oczywiście, że tak. No ja, ja swego czasu i prawdopodobnie dalej tak jest, że mam jedyny bodykit ten w Europie. Na dziewięćdziesiąt pięć procent jest to jedyna sztuka pełnego bodykitu V jeden do, do tej Supry. I, I był problem taki, że właśnie czas na zrobienie i to wszystko i Ultrace się zbliżał nieubłaganie. Więc się okazało, że co? Że wysyłamy powietrzem, kurierem. No i za wysyłkę zapłaciłem trzy i pół tysiąca euro. Za wysyłkę bodykitu.
trzy i pół tysiąca euro? Ja pierdzielę.
<laughs> A paczka była tak duża, że ledwo do windy mi się zmieściła. Drzwi no dosłownie na milimetry się zamykały.
Ja pierdzielę.
Więc jak, jak wstawiłem to do mieszkania, to już w ogóle nie miałem przejścia. No, kosmos jakiś.
Nie miałeś, nie miałeś przejścia i rzeczy w mieszkaniu. <laughs>
Yy, tak, ale za to jak się kładłem spać i widziałem piękny zderzak z laminatu tutaj ten frontowy, to
Czyli sprzedałeś telewizor, zmywarkę. <laughs> Żartuję.
blisko było. Blisko było na przestrzeni lat, już kilka razy to rozważałem. Um, więc y, cła to już swoją drogą oczywiście y, gdzieś tam pozapłacane, no ale sam rachunek rośnie nieadekwa- nieadekwatnie do wartości. A jakościowo prześwietne części, bo były plug and play. Właśnie chciałem potem nawiązać do skrzydła, które kupiłem w międzyczasie z Ameryki Street Huntera i było totalnie w cały świat. Musiało być przerabiane od podstaw, jedna, jedno ramię od drugiego się totalnie <laughs> różniło kształtem, dziury na centymetry. Fatalna jakość, jeżeli chodzi, dlatego powiedziałem, że nigdy więcej amerykańskich części, dlatego też błotniki, które zamówiłem, są z Chin, bo i tak będzie je trzeba przerabiać tak samo jak te amerykańskie. Za to Japonia, jeżeli chodzi o quality, totalnie polecam, przyłożyliśmy, żadnych przeróbek, skręcić, jest, jest cacy. Um, więc to kwestia bodykitu. Co jeszcze? Koła, zawieszenie. No to wtedy zamówiłem w pierwszej wersji sprężyny obniżające H K S-a z regulacją. Działa bardzo zbliżenie do gwintu, tyle że zostawia ci dalej twoje seryjne zawieszenie, które ma elektryczne regulowanie twardości, więc bardzo fajnie się to sprawdza, bo możesz zejść dosyć nisko, regulować sobie kluczem tak jakbyś miał gwint, ale jednocześnie masz te wszystkie właściwości jezdne jak w seryjnym aucie. Um, Do tego właśnie to skrzydło, wydech zrobiony custom był na, na dwóch puchach albo na totalnym przelocie. Bardzo fajnie gadał. Jak mierzyliśmy na Akashiro, jeden z eventów japońskich, to chyba sto dwadzieścia dziewięć decybeli wydmuchał swego czasu, więc dosyć głośny, trzeba przyznać. Um, Tam jakieś detale, przyciemnienie szyb i tym podobne, gdzieś tam coś pod maską, jakieś delikatne detale. Ale to by było głównie tyle. Auto się prezentowało bardzo dobrze. Trzeba przyznać, że właściwości jezdne i prezencja, to wszystko wyglądało, to była taka typowa streetowa. Ale dalej to nie było to. Stwierdziłem, że jest za wysoko, stance to jednak stance. Jednak wchodzisz na ten stadion, jak idziesz tym stadionem, oglądasz te auta na Ultrace i mówisz sobie pięć centymetrów od ziemi, ale koza jest za wysoko. I Ciągnie cię do tego, żeby to zglebić. No więc tak zrobiłem, zamówiłem airlifta z Kanady, cały zestaw właśnie zawieszenia powietrznego. Zmieniłem koło, Advany zostały sprzedane, ściągnąłem S S R-y, Agile Premium z dwa tysiące trzeciego roku, więc bardzo klasyczne koło. Prosto z Japonii też przytargane w stanie kiepskim, ale oczywiście od razu odnowione, przemalowane biały rotor. Miałem taką zasadę, że miała być czerwona Supra i białe koło. W tym roku się wyłamałem, ale to nie jest jeszcze moje ostatnie słowo, więc może coś się zmieni. Um, Potem było yy, P, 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 P. Tak, no to była taka typowa stensuwa. No i oczywiście yy, pozbyłem się skrzydła z tego Street Huntera, bo było przepięknym skrzydłem, ale jednak, yy, jednak praktycznie każda Supra była z takim skrzydłem. Wchodziłeś na stadion, miałeś sześć Supr, cztery miały takie skrzydło, w tym tylko moja i jeszcze jedna, która miała cały bodykit Street Huntera, miały je oryginalne. Replik na AliExpress po prostu na potęgę jest tego, więc stwierdziłem, nigdy nie będę taki jak wszyscy, jednak mam to w głowie, że chcę być, e, może nie być, mieć coś wyjątkowego. Na pewno w moich oczach, nie musi to być wyjątkowe dla kogoś, ale na pewno dla mnie. Więc pozbyłem się skrzydła Street Huntera, które według mnie jest idealne do tego auta, a założyłem dużego ducktaila Kuhl Racing, czyli ostatnią rzecz, której nie miałem z tego pakiet, pakietu bodykitu. E, też było śmiesznie, bo wysyłaliśmy to pocztą z Japonii e, przecięte na pół i też na ostatni gwizdek przyszło, bo miało iść dziesięć dni, a dziesięć dni to same cło trzymało mi je w Polsce, zanim mi w ogóle wysłali list, że mam coś do zapłaty i do odebrania paczkę, więc bardzo pozdrawiam Pocztę Polską. Nie pozdrawiam. Ehm, e, oby, oby, bo jest fatalną usługą, jeżeli chodzi o dzisiejsze czasy.
Już wkrótce w upadłości. <laughs> Tylko InPost.
Tylko InPost, tak, wspierajmy lokalne polskie interesy.
<laughs>
Ehm, I co? E, I to było wydanie stance'owe. E, wszystko świetnie. Przepięknie to auto się prezentowało. Otrzymałem dużo głosów, że to koło nie siadło. Według mnie pasowało do stance'owego wydania, a dużo osób jednak patrzyło bardziej, że to streetowe wyglądało lepiej. W porządku, co kto lubi, jak najbardziej. Mi się jedno i drugie podobało, postawiłbym je na równi, ale jednocześnie oba prezentowały różne style, więc nie będę walczył, czy jedno wyglądało lepiej, czy drugie wyglądało lepiej. Ale jazda na powietrzu i na naciągach, i chyba te naciągi, jak mi opona strzeliła przy stu osiemdziesięciu, stwierdziłem, że chyba już nie jest dla mnie i, i mi wystarczy. Wracałem z eventu, z Bardejowa i na autostradzie yy, niestety, ale przy dużej prędkości.
A, ale nic się nie stało.
Tyle farta miałem, że nie, że i opona, koło i auto w całości. Yy, po prostu się opona ześlizgnęła, spadła, no bo były dosyć spore naciągi i gdzieś się przesunęła w trakcie i niestety zleciała. Yy, całe szczęście, że nikt obok mnie nie jechał, bo mogło się skończyć to yy, kiepsko.
Więc stwierdziłem, że stawiam jednak może nie tyle co komfort, co bezpieczeństwo na pierwszym miejscu, a opony to jest jedyny element w aucie, który cię trzyma na ziemi tak naprawdę, a przede wszystkim najważniejszy, więc wracamy do normalnego, do, norm, do normalnej konfiguracji kół, do normalnego rozstawu, więc wracamy trochę do streetowego wyglądu, dlatego airlift jest out, wlatuje gwint B C na kubkach od Stance Parts. Aktualnie jest O M-owe koło pomalowane w potrójny chrom i wygląda to przekosmicznie, co będzie zresztą widać na filmach. Zmieniam troszeczkę koncepcję, jeżeli chodzi o wnętrze, nowe stołki, inna kierownica, walczymy z maską, z nadkolami. Będzie jeszcze ciekawiej, wróci street, ale będzie chyba troszeczkę niżej, jeszcze będzie bardziej agresywnie. Więc na przestrzeni tych lat to auto ewoluuje i myślę, że jeszcze do czasu, aż się go pozbędę, to jeszcze ewoluuje nie raz albo nie dwa.
Jaki jest ten czas? Tak, ile oceniasz?
Kurczę, no inaczej.
<laughs> Dwa, trzy, pięć, dziesięć?
W tym aucie jest coś pięknego, że ono mi się w ogóle nie nudzi.
<laughs>
Na pewno nie pięć, nie dziesięć, bo
Nie, bo to jest bardzo ładne auto. Ja, ja, mi się bardzo podoba to auto, nie?
raz, że jest bardzo ładne, dwa, że jest idealnym daily. Praktycznie idealnym. Ma bardzo mało kompromisów. Kompromisem największym jest brak tylnych siedzeń, że jak kogoś potrzebujesz przewieźć, nawet ten mały kawałek, to nie możesz. Możesz tylko pasażera z tyłu nie posadzisz, mamy, teściowej, babci, psa, kogokolwiek.
Też ciężko mi wyobrazić sobie <laughs> teściową wchodzącą do Supry.
Ale jak kupowałem R X siedem, to kupi-, kupiłem z dodatkowymi fotelami z tyłu na przykład, a gdzie tam w ogóle, jak ja pamiętam, wymontowałem fotele w R X siedem przednie i usiadłem na tylnej kanapie, to miałem idealnie do prowadzenia.
Aha.
Więc, co, więc za mną by nikt nie usiadł w tym R X siedem, ale dalej jakby musiał, to by podkurczył nogi i by godzinę wytrzymał, czy tam pół godziny, żeby dostać się do domu.
Okej.
Na upartego. Tutaj nie masz tego, tego benefitu, nie ma tych stołków, więc jednak jest ten duży kompromis. Przestrzeń bagażowa jest całkiem spoko, jak nie wiem, jesteś singlem albo masz tylko partnerkę, e, spakujesz dwie, dwie średnie walizki, wyjedziesz na wakacje, nie ma tutaj jakiegoś większego problemu. Spalanie jest prześwietne, to jest trzylitrowa benzyna, osiem H P, więc jest dosyć ekonomiczna, o tym osiem dziewięć litrów w trasie to ci pali aktywny radar, nagłośnienie premium, chociaż jest kiepskie do wymiany, ale dalej jako, jako tako to gra. E, tryb sport, komfort, no prowadzenie jak każde B M W, no prowadzi się świetnie, no nie ma co tutaj walczyć z faktami. E, jest to naprawdę dobry samochód, więc nie pali mnie do zmiany, ale jednak chyba jestem osobą, która woli, i to będzie bluźnierstwo, woli A W D niż R W D, gdzie jesteśmy na kanale też mocno drifterskim, więc każdy powie A W D to gdzie. Lubię, lubię to bezpieczeństwo, lubię to przyspieszenie z miejsca, że nie ślizga, że jest jednak gdzieś tam odejście. Bardziej niż y, utratę przyczepności lubię ten efekt przyspieszenia. Nawet nie prędkość, nie, nie aspiruję do jazdy trzysta na godzinę, trzysta pięćdziesiąt czy coś, ale ten, to wciśnięcie w fotel, to przyspieszenie to jest coś, co chyba bardzo lubię w motoryzacji i Jak im większe, tym fajniej. Gdzie elektryk by się sprawdził w tym idealnie, jakby nie patrzeć, bo moment od samego początku, ale bez elementów dźwiękowych niestety to tak nie działa, nie?
To jest tak, to jest, to, to jest słabe. Ja w Corvette też bardzo lubię przyspieszenie i ten moment, gdzie dochodzisz do tych tam, nie stu czterdziestu, stu pięćdziesięciu, ale więcej tym samochodem boję się <laughs> jeździć, powiem szczerze, w tym setupie.
O. No ten setup jest dosyć agresywny, jeżeli chodzi o to, więc nie dziwię się, szczególnie no Corvette też trochę inne, inne czasy produkcji, inne systemy bezpieczeństwa. No Supra stawia dosyć mocno, jeżeli chodzi, gdzieś tam zaczyna gubić, to prostuje go chwilę później i wybacza dużo błędów. Nie jest autem, który wybacza wszystko, ale potrafi dużo wybaczyć. Myślę, że Corvette już dawno by mi niektórych akcji, które zrobiłem, nie wybaczyła, <laughs> więc yy, tym bardziej mnie cieszy. Ale dlatego G T R, dlatego napęd na cztery. No plus, no chyba kocham te Nissany po prostu. Love-hate relationship, ale chyba je kocham po prostu.
Okej, życzę ci, żebyś w tym roku trafił z tymi wszystkimi modyfikacjami na Ultrace i nie musiał płacić tej przesyłki lotniczej.
Nie, nie my, my, myślę, że nie będzie trzeba na szczęście. Aż tak już grubo nie idę. Większość rzeczy już jest w ogóle w domu. E, czeka tylko na założenie. Zresztą za dwa tygodnie już działamy właśnie z zawieszeniem. E, za trzy albo za cztery tygodnie jadę wstawić rozpórkę pod czteropunktowe pasy, więc gdzieś tam już powoli zaczynam się przygotowywać na sezon. I tfu, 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 co nigdy się nie zdarza, mam zamiar być przygotowany przed sezonem, a nie w trakcie sezonu albo dzień przed eventem, co niestety w zeszłym roku, zresztą się widzieliśmy dzień przed Ultrace'em, e, auto odebrałem od lakiernika blacharza e, w czwartek o dziewiętnastej, a w piątek o dwunastej wjeżdżałem na stadion, pierwszy event, nie? Więc
My dwa dni chyba przed eventem wsadziliśmy do tego, do Corvette silnik, nie?
pamiętam. <laughs>
Więc jakby była, była, były, by, była taka opcja, że najwyżej podjedziemy lawetą i zawieziemy ten samochód, żeby tylko stał, nie?
Mhm.
To, to jakoś cudem się udało, powiem szczerze, że naprawdę to był jakiś cud, bo tam przy okazji jeszcze jakieś śrubki, śruby się pogubiły od, zdaje się, sprzęgła, więc jakby one, one przyszły w ogóle w ostatni dzień i żeśmy to dokręcali, więc jakby naprawdę się udało to na, na, na styk i jakiś był i bez żadnych problemów, więc to auto pojechało i jeździło, jeszcze zdążyliśmy je lekko przestroić, nie, przy okazji, żeby to w ogóle mogło jeździć, nie?
Ale też dobra wizytówka firmy, bo mhm.
Bo tam ostry wałek jest jeszcze wsadzony, nie?
Słychać. <laughs> No, to tak kończąc właśnie chciałbym przede wszystkim pozdrowić e, Sayakę z Japonii, e, z Kuhl Racing. Sayaka, thank you very much for all the support doing. Same with e, O P T seven, Nancy, you're the best, my love. E, thank you for all the support. E, no i co, A D B L, A D B L Family, A D B L Official, e, Przema z odjazdowych i Apex One z Wrocławia. I ogólnie każdego, kto mi pomaga przy tym aucie, bo jest mnóstwo roboty i jak zwykle każdy ratuje mi święta.
Dobra, fajnie. Dzięki wielkie.
Ja dziękuję.